Dzisiaj informacja dla tych, którzy robią wyniki badań z krwi i okazuje się, że w biochemii jest coś nie tak. I na przykład chcecie podnieść poziom leukocytów albo chcecie na przykład, żeby wyniki hemoglobiny były inne, żeby żelazo podnieść. I zazwyczaj jest tak, że szukacie informacji w internecie i zaczynacie zażywać określone minerały czy też witaminy po to, żeby rzeczywiście sobie pomóc. Ale czy jest to dobry kierunek? W miarę tak, ale proszę pamiętać o tym, że jeżeli na przykład mamy do czynienia z poziomem żelaza, zazwyczaj musimy zwrócić uwagę też na wątrobę. I chociaż wyniki wątrobowe są w porządku, to mimo wszystko, żeby mieć skuteczność, powinniście zwrócić uwagę na to, aby wspierać wątrobę ziołami i wzmacniać ją. Dodatkowo w przypadku tego żelaza warto zwrócić uwagę i nawet trzeba zwrócić uwagę na to, żeby suplementować witaminę C i żeby zwrócić uwagę na wchłanialność w układzie pokarmowym, bo dopiero ta całość da Wam efekty. Chcesz dowiedzieć się, jakie produkty ja stosuję dla wspierania wątroby, jaka witamina C ma dobrze wchłaniania, jak sprawdzić, czy układ pokarmowy działa dobrze, napisz do mnie w prywatnych wiadomościach.